Zmiany, ale przede wszystkim postępowania. Takiego partnerskiego podejścia do członków Platformy ze wszystkich części naszego województwa jest wielkie. Ludzie nie chcą, by tworzono jakieś sztuczne getta południowe, północne. Takiego podziału nie ma, on nie istnieje. To nie jest duży region, wymagana jest współpraca, współdziałanie, wspieranie się nawzajem. Ja chcę takie podejście partnerskie dla wszystkich zaproponować.
Panie ministrze, gdy się zapytaliśmy panią Butkiewicz, jak będzie wyglądać kampania jej w tych wyborach partyjnych, powiedziała, i takie głosy też były z zarządu, że to jest w zasadzie wewnętrzna sprawa, więc nie powinno nas to interesować. Rozumiem, że pan ma inne podejście?
Mam inne podejście, nikt mnie zdalnie nie pytał. Ja przychodzę z propozycją właśnie otwartą, nakierowaną na członków Platformy, tak by mogli wypowiedzieć swoje poglądy, powiedzieć o tym, co ich boli, co uważają za słuszne, by na kanwie tej dyskusji dotyczącej przyszłości całego regionu także wysłuchać tego, co dla nich ważne w poszczególnych kołach, miejscowościach, powiatach, bo takiej dyskusji brakowało przez te minione lata. Dowiadywali się często o tym, jakie są decyzje i rozstrzygnięcia z zewnątrz, bez osobistego udziału i możliwości wypowiedzenia tego, co uważają za słuszne. Dlatego samorząd, samorządowcy to jedna z najważniejszych kwestii, do której chciałbym się odwołać, chciałbym zacieśnić współpracę, ponowić ją z tymi, których bądź straciliśmy, którzy sami odeszli z Platformy Obywatelskiej, a także poszukać tych, których niestety z Platformy usunięto. Dlatego właśnie, że próbowali podejmować dyskusje, mieli inny pogląd na szereg bardzo ważnych spraw. Wydaje mi się, że to było niewłaściwe i spowodowało wielkie straty, jeśli chodzi o siłę oddziaływania, potencjał Platformy Obywatelskiej.
Czy po tych spotkaniach już pan ma jakieś sygnały, czy ten właśnie model, który pan proponuje, uzyskuje poparcie, że będą pana popierać członkowie Platformy w wyborach?
Decyzję każdy podejmie sam. To są wybory przecież tajne, to nie są wybory też bezpośrednie, w sensie takim, że chciałbym tę dyskusję toczyć przede wszystkim w szeroko pojętej opinii publicznej, wobec mediów, więc mam nadzieję, że i Państwo to zrozumiecie, że o tych najważniejszych sprawach dotyczących Platformy Obywatelskiej przede wszystkim chciałbym rozmawiać z jej członkami, co nie zmienia faktu, że te najistotniejsze kwestie warto zakomunikować, by wszyscy wiedzieli, co dla mnie jest szczególnie ważne. A te spotkania były dla mnie doskonałym dowodem, bo brało w nich udział wiele osób. Na każde z tych spotkań przychodziło po kilkadziesiąt osób z różnych części województwa. To nie było tak, że to były spotkania dotyczące tylko i wyłącznie a to mieszkańców okolic Międzyrzecza, Żagania czy Nowej Soli. Przyjeżdżają na nie ludzie z różnych części województwa. Właśnie dlatego, że nie mieli okazji podyskutować, nie chciano ich wysłuchać. Chcieli poszukać kogoś, kto będzie chciał z nimi podyskutować, usłyszeć, co dla nich ważne, o co chcieliby powalczyć, jaką mają propozycję dla swoich mieszkańców i w czym potrzebują wsparcia. I ja te głosy doskonale rozumiem, znam problemy i potrzeby całego województwa, jak powiedziałem, znam całe województwo, nie spędziłem całego życia zawodowego, ani politycznego, jakkolwiek by to nazwać, Bądź w Zielonej Górze, czy też w Gorzowie. Mam naprawdę dosyć dobry ogląd potrzeb naszego województwa. A teraz po tych różnego rodzaju doświadczeniach i spostrzeżeniach, także z Warszawy, moje przemyślenia, wnioski, jakie z tego wszystkiego wyciągam, myślę, że są jeszcze głębsze, bardziej interesujące i dlatego chcę, żebyśmy o tym dyskutowali z członkami Platformy Obywatelskiej.
Te wybory na szczycie przewodniczącego partii pokazały, że problem jest w tych wyborach demokratycznych wewnątrz partii jest we frekwencji. Jak się pan spodziewa, czy to się będzie tak samo, czy da się coś naprawić jeszcze do wyborów?
Bez dyskusji nie będzie frekwencji. Trzeba ludzi czymś zainteresować. Muszą usłyszeć, że propozycja jest także dla nich, że to nie jest dyskusja czy spór toczący się pomiędzy tymi, którzy bezpośrednio zainteresowani są objęciem czy utrzymaniem jakiejś funkcji, że chcemy zapytać, co jest dla was ważne. Dlaczego chcecie być w Platformie Obywatelskiej, jaki macie program, gdzie chcielibyście otrzymać wsparcie, jakie chcielibyście przedstawić propozycje, jeśli chodzi o priorytety, które ustalimy jako najważniejsze, jeśli chodzi o sprawy dotyczące całego regionu, poszczególnych powiatów, bo ci ludzie najczęściej działają w samorządzie, wokół samorządu i do tego, by odnosili sukcesy i mogli dokonywać rzeczy ważnych dla lokalnych społeczności, potrzebne jest szerokie współdziałanie partii politycznej, zarządu regionu i ja taką propozycję chcę przedstawić.
Panie ministrze, z tego co wiem, te wybory będą na tych różnych szczeblach i to jakby nie są wybory bezpośrednie, wbrew pozorom, będzie w regionach, tylko tutaj będą delegaci chyba, z tego co wiem, na zjazd wybierać. Czy ma pan już jakichś liderów za sobą takich tutaj z powiatów?
Ja nie chcę mówić za kogokolwiek. Myślę, że mieliście Państwo już okazję usłyszeć głosy tych, którzy wypowiadają się pozytywnie o mojej kandydaturze i zamiarze startowania w tych wyborach. Ja też nie zaskoczyłem tak naprawdę nikogo, myślę, tą propozycją swojej kandydatury. Takich dyskusji odbyło się bardzo wiele z udziałem posłów, parlamentarzystów, samorządowców. I po tych dyskusjach uznaliśmy wspólnie, że warto przedstawić inną propozycję, że warto by artykułować te potrzeby i dlatego potrzebny jest kontrkandydat w tych wyborach, alternatywna propozycja i ja taką propozycję chcę przedstawić. Chcę mówić w imieniu także tych, którzy spotykali się ze mną wcześniej, bywają ze mną na tych spotkaniach i też publicznie opowiadają się, że chcą zmiany.
Panie ministrze, te wybory tutaj wasze wewnętrzne w partii na poziomie regionu to będzie taki przedsmak tego, co się będzie działo w wyborach do Parlamentu Europejskiego i potem w wyborach do naszego Parlamentu Krajowego. Czy pan rozważa także tutaj jakby kandydowanie?
Nie chcę o tym mówić. Nie? To nie jest kwestia dotycząca planowania tylko mojej przyszłości. Ja w tej chwili czuję się dobrze w roli, jaką objąłem przed kilkoma miesiącami. Postawiono mi bardzo poważne zadania dotyczące całego kraju i tutaj chcę wykazać się jakimiś zdolnościami, kwalifikacjami do tego, by spełnić pokładane we mnie oczekiwania, więc nie mówię przy tej okazji wyborów w Platformie Obywatelskiej, że mam jakiś określony cel i chcę startować do takiego czy innego parlamentu czy samorządu. Czas pokaże, będziemy o tym dyskutować. Właśnie na tym chcę, żeby polegała praca Platformy, żebyśmy w wyniku tej dyskusji wyłaniali kandydatów, co do których uważamy, że mają największe szanse, że mogą nas reprezentować, godnie reprezentować i być tymi, którzy rozumieją potrzeby, problemy członków partii w całym regionie.
Panie ministrze, dyskusja między panem na przykład a panią przewodniczącą Bożeną Bąkiewicz, panią poseł, jest możliwa? Taka na przykład debata, zorganizowanie takiej debaty w tym czasie kampanii wyborczej?
Jeśli pan pyta o moje zdanie, to ja właśnie z taką propozycją wychodzę. Chcę rozmawiać, dyskutować. Myślę, że na kanwie tej dyskusji toczącej się pomiędzy nami, pomiędzy obecną przewodniczącą, mną, moją propozycją, łatwiej będzie wszystkim członkom Platformy Obywatelskiej zdefiniować swój program, swój punkt widzenia dotyczący, jak powiedziałem, tych gmin, powiatów. Taka dyskusja, taki punkt odniesienia jest niezwykle istotny.
A kiedy program pana poznamy? Bo tutaj pani poseł Bożena Bąkiewicz mówiła, że także będzie jakiś program i chciała mówić nam jeszcze o szczegółach, jak to będzie wyglądała ta jej kampania, właśnie dlatego, że czekamy wszyscy na to.
Że Platforma Obywatelska ma swój program. To jest partia ogólnokrajowa. Ja ten program w pełni akceptuję. Z wielką satysfakcją przyjąłem wygrane wybory przez pana premiera Donalda Tuska. I z tego też powodu uważam, iż ja mógłbym, będąc przewodniczącym, realizować te najistotniejsze sprawy naszego województwa. Ja mówię o sprawach dotyczących naszego województwa. One nie odbiegają od programu Platformy Obywatelskiej. O tych najistotniejszych kwestiach Państwu powiedziałem. Partnerskie podejście, samorządy, rozumienie tych potrzeb lokalnych społeczności, poszukanie ludzi najbardziej wartościowych. Chcę, żebyśmy zbudowali wspólnie platformę ludzi uczciwych i zaangażowanych. Zaangażowanych zawsze, nie tylko wtedy, kiedy są wybory, kiedy trzeba zawiązać taki czy inny sojusz, tylko zaangażowanych, nieustannie pracujących na rzecz społeczności lokalnych i postrzegających swoje funkcje publiczne jako odpowiedzialność. Ja wiem, że w Platformie jest wielu takich wspaniałych ludzi. Niestety część z nich straciliśmy w ostatnim czasie. Chcę ich odszukać, zachęcić do współpracy i wierzę, że dzięki temu będziemy w stanie zdobyć zrozumienie i poparcie także wyborców.
Zapytam się konkretnie może te osoby, pan minister wymienić? Jakieś przykłady?
Te osoby mówią same, no, wymienię tylko posłów, którzy już zabrali głos publicznie. Poseł Krystyna Sibińska, poseł Bożena Sławiak, poseł Witold Bart, więc zachęcam oczywiście do rozmowy wszystkich. Będę chciał dyskutować i przedstawiać swoją propozycję i punkt widzenia także pozostałym. Oczywiście nie mam pretensji, nie będę miał pretensji, jeśli opowiedzą się za innym kandydatem, zaproponują siebie samych, jakkolwiek. To są demokratyczne wybory. Ważne, żebyśmy traktowali się po partnersku, a później po rozstrzygnięciu tych wyborów wspólnie mogli zabrać się do pracy i nie kontestowali tego, o czym zdecydują członkowie partii. Ja nie planuję żadnych późniejszych działań, które by nie współgrały z Platformą Obywatelską jako taką. Co więcej, uważam, że jestem osobą, na którą można pokazać nawet palcem i powiedzieć, że dała tego dowody. Choćby po tych wyborach poprzednich, kiedy to nie mogłem kontynuować funkcji marszałka województwa. Myślę, że członkowie Platformy zauważyli, że przyjąłem demokratyczne rozstrzygnięcia, cokolwiek bym o nich nie sądził, i w naturalny sposób przyłączyłem się do pracy na rzecz naszej partii w innych rolach. I myślę, że swoją pracą, jakimiś dokonaniami obroniłem się w ten sposób, że zaproponowano mi funkcję wojewody lubuskiego, a w ostatnim czasie wiceministra spraw wewnętrznych.
To myślę, że jest jakiś dowód i obiektywna przesłanka do tego, by poważnie zastanowić się nad jakąś kandydaturą.
Mnie bardziej chodziło o te osoby, które utraciliście. Jeśli to są osoby znane.
Aha, to no, jedną z osób, którą chętnie wymieniam, co do której mam wielki szacunek i pewność, że świetnie sobie radzi w swojej gminie, jest chociażby burmistrz Gubina Bartłomiej Bartczak. Osoba młoda, świetnie wykształcona, zdobywająca w brawurowy sposób wielkie poparcie w swojej gminie, która realizuje wiele ciekawych pomysłów. I takich osób jest więcej. W kilku powiatach utraciliśmy większość, straciliśmy starostów, odchodzą radni z Platformy Obywatelskiej. To jest proces, który natychmiast należy zatrzymać, a przecież za rok są wybory samorządowe i musimy zrobić wszystko, by połączyć siły i podjąć wspólną pracę i to wyzwanie, by raz jeszcze powalczyć o zaufanie wyborców.